Kepler dwadzieścia dwa b to mała pozasłoneczna planeta, która znajduje się w gwiazdozbiorze Łabędzia. Jej odkrycie nie wydaje się szczególnie ważne. Nic bardziej mylnego, to pierwsza planeta odnaleziona przez teleskop Keplera, która jest położona w ekosferze, czyli w tak zwanej strefie zamieszkiwalnej. Oznacza to, że może znajdować się na niej woda, a jeśli jest woda, to może być też życie. Kepler dwadzieścia dwa b mogłaby więc stać się naszym nowym potencjalnym domem. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Zacznijmy od tego, że odkrywanie nowych planet nie jest wcale takie łatwe. Nie wszystkie widać przez zaawansowane teleskopy, nawet potężnego Hubble'a. Czasami gwiazdy są tak małe i ciemne, że trudno odnaleźć je na mapie. Tak właśnie było w przypadku gwiazdy Kepler dwadzieścia dwa. W takich przypadkach naukowcy muszą posłużyć się specjalną metodą. Najpierw robią kilka zdjęć obiektu w różnych odstępach czasu, a potem patrzą na nie i stwierdzają: hmm, czy ta gwiazda ma ciemne plamki? I jeśli faktycznie znajdą plamę, to może to być planeta. Takie zdjęcia pomagają nam odkryć różne ważne rzeczy. Po pierwsze, że planeta istnieje. Po drugie, jaki ma rozmiar, promień i jak blisko gwiazdy się znajduje. A po trzecie, czy moglibyśmy na niej zamieszkiwać. Wiemy, że Kepler dwadzieścia dwa b jest obiektem bardzo podobnym do naszej rodzimej planety i mógłby potencjalnie stać się drugą Ziemią. Leży stosunkowo blisko nas, jest oddalony o sześćset trzydzieści pięć lat świetlnych. Tak, to prawie pięć biliardów kilometrów, ale to jedna z najbliższych nam opcji. Kepler dwadzieścia dwa, czyli macierzysta gwiazda planety Kepler dwadzieścia dwa b, to żółty karzeł. Jest bardzo, ale to bardzo podobna do naszego Słońca. Ma taki sam rozmiar, promień, a nawet wiek. Liczy cztery miliardy lat. Różnią się jedynie jasnością. Kepler dwadzieścia dwa jest o dwadzieścia procent jaśniejsza od Słońca. Jednak bez względu na to, jak bardzo wytężymy wzrok, nie ujrzymy jej na nocnym niebie. Planeta Kepler dwadzieścia dwa b ma średnicę prawie dwa i pół razy większą niż Ziemia. To dobrze, większy promień oznacza więcej potencjalnych zasobów wody i miejsca do życia, choć podróże zajmowałyby tam nieco więcej czasu. Sama myśl o trzydniowym locie może przyprawić o ciarki. Nie znamy dokładnej masy planety, ale naukowcy uważają, że jest cięższa od Ziemi, być może nawet trzydziestosześciokrotnie. A co to oznacza? Potężną grawitację. Jeśli faktycznie Kepler dwadzieścia dwa b jest trzydzieści sześć razy cięższa od Ziemi, to jej siła przyciągania byłaby sześciokrotnie większa. Potraficie podnieść dwudziestokilowy worek ziemniaków? A co powiecie na sto dwadzieścia kilogramów? Już nie wspominając o tym, że sami też bylibyśmy tam dużo ciężsi. Trzeba by nieźle przypakować, by w ogóle móc chodzić po tej planecie. Musielibyśmy zmienić się w kulturystów, bo inaczej nie dalibyśmy rady dojść do pracy. Najgorsze jest to, że przy takiej grawitacji roślinom byłoby bardzo trudno przetrwać. Potrzebują choć odrobiny swobody, by wynurzyć się z ziemi. A zwierzęta? Aby przeżyć, psy i koty musiałyby przeobrazić się w chodzące góry mięśni.
Niewykluczone, że planeta ma własną florę i faunę i możemy sobie z grubsza wyobrazić, jakby to wyglądało. Zwierzęta miałyby pewnie dużo nóg, które ułatwiałyby im poruszanie się. Nie byłyby zbyt wysokie, ale za to przysadziste i silne. Hmm, muskularne olbrzymie pająki? Pewnie to i tak jeszcze nic. Dobra wiadomość jest taka, że to wciąż niepotwierdzone informacje. Jeśli mielibyśmy szczęście i okazałoby się, że tamtejsza grawitacja jest jedynie odrobinę silniejsza niż na Ziemi, to oczywiście żyłoby nam się tam dużo łatwiej. Wiemy też, że odległość między planetą Kepler dwadzieścia dwa b a jej rodzimą gwiazdą jest piętnaście procent mniejsza niż dystans między Ziemią a Słońcem. Gdyby planeta znajdowała się w naszym układzie słonecznym, zajęłaby miejsce między Ziemią a Wenus. A czy przypadkiem nie spalilibyśmy się na niej? Ależ skąd? Jak już wcześniej wspomniałem, Kepler dwadzieścia dwa jest chłodniejszą niż Słońce gwiazdą. Jej temperatura wynosi około pięć tysięcy pięćset stopni Celsjusza. I dlatego możemy zakładać, że na planecie Kepler dwadzieścia dwa b panowałyby podobne temperatury do ziemskich, gdyby krążyła wokół swojej gwiazdy w taki sam sposób, w jaki Ziemia obiega Słońce. A tego nie wiemy. Kepler dwadzieścia dwa b może obracać się na boku, tak jak Uran. Co? Nie wiedzieliście, że Uran jest pochylony? A spójrzcie, jakie ma pierścienie. Tak, Uran też ma pierścienie tak jak Saturn, tyle że są one pionowe. Wszechświat to miejsce pełne niespodzianek, a zatem gdyby tak właśnie było w przypadku planety Kepler dwadzieścia dwa b, wówczas panujące tam warunki atmosferyczne byłyby delikatnie mówiąc niezbyt dobre. Po niesamowicie mroźnych zimach następowałyby upalne lata i jak to zwykle bywa w przypadku planet w obrocie synchronicznym, moglibyśmy tam zamieszkiwać jedynie na wąskim skrawku Ziemi pomiędzy tymi dwoma skrajnymi światami. Miejmy nadzieję, że Kepler dwadzieścia dwa b obraca się normalnie. Ale nie wszystko maluje się w tak ciemnych barwach. Badania wykazały, że na planecie Kepler dwadzieścia dwa b może znajdować się ocean. Wiecie już, że woda oznacza życie. Poza tym na planetach, na których występują oceany, temperatury są bardziej stabilne. Woda pochłania część ciepła i rozprowadza je równomiernie po całej powierzchni. Gorące obszary się schładzają, a zimne ocieplają. Nawiasem mówiąc, właśnie to zdarzyło się na Ziemi miliardy lat temu. Kiedy na naszej planecie pojawiły się pierwsze małe kałuże, nasz kochany Księżyc pomógł im się rozprzestrzenić. Dzięki temu płonąca kula, którą była kiedyś Ziemia, zamieniła się w uroczy, pełen życia świat. A zatem jeśli na planecie Kepler dwadzieścia dwa b jest woda, ale nie ma atmosfery, wówczas zdaniem naukowców byłoby tam około minus jedenastu stopni Celsjusza. Ale jeśli znajduje się tam podobna do ziemskiej atmosfera, wtedy temperatury mogą sięgać dwudziestu dwóch stopni, a to już całkiem nieźle.
Wiemy też, że rok na planecie trwa dwieście dziewięćdziesiąt ziemskich dni, czyli około dziewięciu miesięcy. Planeta nie ma naturalnych satelitów, więc niestety nie dane by nam było podziwiać nocą Księżyc. Z drugiej strony prawdopodobnie widzielibyśmy Słońce jako odległą gwiazdkę. Moglibyśmy wpatrywać się w nią nocą i wspominać nasz dawny dom, gdybyśmy akurat nie musieli chować się przed olbrzymimi pająkami. I to wszystko, co wiemy o tej planecie. Niestety badanie takich obiektów jest bardzo trudne, dlatego brakuje nam jeszcze wielu ważnych informacji. Na przykład, co to w ogóle za planeta? Oj tak, zapominamy o najważniejszej rzeczy. Nie wiemy, czy Kepler dwadzieścia dwa b jest obiektem skalistym. A jeśli nie, to wówczas cała ta wiedza okazałaby się bezwartościowa. Niewykluczone, że to gazowa planeta albo obiekt o stałym jądrze pokryty gazem, taki jak Neptun. A może to wodny świat, w całości pokryty oceanem? Najlepszy wydaje się ten ostatni wariant, jeśli oczywiście wykluczymy skalistość. Wówczas moglibyśmy chociaż zbudować tam podwodne miasto. Filtrowalibyśmy wodę i żywili się rybami, aż w końcu w toku ewolucji zmienilibyśmy się w jakiś ziemno-wodny gatunek, choć powrót do korzeni trudno chyba nazwać ewolucją. Naukowcy uważają jednak, że Kepler dwadzieścia dwa b może okazać się planetą podobną do Neptuna. Część astronomów umieściło ją w kategorii mini-Neptunów. Tak, taki podział istnieje. Nie zostało to jeszcze jednak udowodnione, ale nawet jeśli okazałoby się, na szczęście dla nas, że Kepler dwadzieścia dwa b jest planetą skalistą, to i tak nie wiedzielibyśmy, jaką ma atmosferę, czy w ogóle istnieje. A co gdyby wyszło na to, że panują tam wenusjańskie warunki, które są bardziej toksyczne niż wasi byli partnerzy czy partnerki? Musielibyśmy zejść głęboko pod ziemię, by jakoś przetrwać. I trzeba by stworzyć jakieś źródło ciepła, bo byłoby tam strasznie zimno. Tak, oby to nie była prawda. W przypadku planety Kepler dwadzieścia dwa b może być bardzo różnie. Jak dotąd nie mamy jednoznacznych odpowiedzi, ale miejmy nadzieję, że naukowcy nam ich udzielą, zanim wyślemy tam pierwszych kolonizatorów. To by dopiero była skucha, gdyby okazało się, że to gazowa planeta albo coś w tym rodzaju.
Jak wyglądałaby Ziemia, gdyby powstała w innym układzie gwiezdnym? Sprawdziłem to dla Was. Wyniki moich badań są zaskakująco pozytywne. Byłyby tam ciepłe tropiki, silne wiatry i gigantyczne ważki. Ale powolutku. Zacznijmy od początku. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku NASA odkryła ponad cztery tysiące planet poza Układem Słonecznym. Niestety większość z nich to albo latające kule lodu jak Neptun, albo gazowe olbrzymy podobne do Jowisza. Ale wśród nich znajdziemy aż sto sześćdziesiąt jeden planet podobnych do Ziemi. Jedna z nich jest całkiem blisko. Znajduje się w gwiazdozbiorze Centaura. W konstelacji tej są trzy gwiazdy.
Dwie z nich to Alpha Centauri A oraz Alpha Centauri B. Jeśli mieszkacie na półkuli południowej, niewykluczone, że je widzieliście. Są bardzo jasne. To sprawia, że wyglądają jak jedna wielka gwiazda. Obiegają się nawzajem bardzo powoli. Niedaleko nich siedzi sobie trzecia gwiazda. To maleńki czerwony karzeł Proxima Centauri. Jej nazwa wywodzi się od bliskości do naszego Słońca. Spośród tej trójki ta konkretna jest najciekawsza, więc skupmy się właśnie na niej. Proxima Centauri jest od nas oddalona o zaledwie cztery i pół roku świetlnego. Aha, jeden rok świetlny to nieco ponad dziewięć i pół biliona kilometrów. Tia. Gdybyśmy tam polecieli, podróż typowym promem zajęłaby nam nieco ponad sto sześćdziesiąt pięć tysięcy lat. Myślicie, że to dużo? <laughs> Dla wszechświata to jak otworzyć lodówkę. Proxima Centauri jest znacznie lżejsza i mniejsza od naszego Słońca. Jest również dwukrotnie chłodniejsza. Jej temperatura wynosi niecałe dwa tysiące osiemset stopni Celsjusza. Z tego powodu nie zobaczymy jej bez teleskopu. Z drugiej strony będzie świecić przez biliony lat i nie będziemy musieli się martwić, że nas pożre jak nasze Słońce. I tak, nasza bliźniacza planeta znajduje się tuż obok Proximy Centauri. Nazywa się Proxima B. Tak, wiem, bardzo kreatywna nazwa. Mam nadzieję, że się nie pomylicie. Jest nieznacznie większa i masywniejsza od Ziemi. Znajduje się w ekosferze Proximy Centauri. To oznacza, że może na niej występować woda, a nawet pewne mikroorganizmy. Owszem, niewykluczone, że pewnego dnia znajdziemy na niej życie. Obecnie jednak nasza wiedza o tej tajemniczej planecie jest ograniczona. Zapewne jest skalna jak Ziemia i może mieć podobny krajobraz. Ale to jedynie teoria. Kto wie, jakie wszechświat może mieć poczucie humoru. Szkoda byłoby przelecieć taki szmat drogi tylko po to, żeby u celu zobaczyć gigantyczny kawał lodu lub coś podobnego. Na szczęście nie będziemy musieli tyle czekać. Tęgie umysły opracowują technologię, dzięki której rozwiniemy prędkość bliską prędkości światła. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, dolecimy na Proximę B w zaledwie dwadzieścia lat. Ale chwila, ten filmik nie jest o Proximie B. Tutaj zastanawiamy się, co by było, gdyby życie rozwinęło się nie w Układzie Słonecznym, a w Alfa Centauri. Co by się stało, gdyby Ziemia orbitowała wokół Proximy Centauri albo dwóch innych gwiazd? Wyobraźmy sobie, że nasza błękitna kula zastąpiła Proximę B. Nową planetę nazwę Nowa Ziemia. Chyba też nie jestem zbytnio kreatywny, ale co tam. Na początek orbita. Nowa Ziemia musi być jakieś dwadzieścia pięć razy bliżej do swojej gwiazdy niż Proxima B, inaczej byłoby nam trochę zimno. Przybliżmy ją nieco. Elegancko. Dzień wciąż trwa dwadzieścia cztery godziny, ale nasz okres orbitalny jest bardzo krótki. Proxima B obiega swoją gwiazdę w raptem jedenaście dni, ale my damy radę w osiem. Co tydzień impreza urodzinowa? Brzmi spoko, ale czekajcie, mamy problem. Widzicie, Proxima Centauri jest gwiazdą rozbłyskową. To oznacza, że czasem, bez najmniejszego powodu, wyrzuca wiatry gwiezdne, które przenoszą zjonizowane cząsteczki. Te z kolei osiadają na planetach.
Nasze Słońce też to robi, tyle że Proxima Centauri próbuje nas zniszczyć dwa tysiące razy bardziej niż nasza gwiazda. Dlatego poziomy promieniowania wybiegają poza wszelkie skale. Ale spoko, damy radę. Wystarczy nam potężne pole magnetyczne. Stworzy ono tak gęstą atmosferę, że bez problemu uchroni nas przed humorkami Proximy Centauri. Czyli będzie nam cieplutko. A może nie? Kolejny problem jest taki, że uczeni wciąż nie wiedzą, jak planety Proximy Centauri ją obiegają. Co jeśli poruszają się synchronicznie, jak nasz Księżyc? Wtedy jedna połowa Nowej Ziemi byłaby piekarnikiem, a druga zamarzniętą pustynią. Ale z tym też damy radę. Wystarczy, że osiądziemy sobie gdzieś po środku. W życiu bym nie pomyślał, że to powiem, ale na biegunie północnym będzie zdecydowanie cieplej. Jeśli poszczęści nam się z rotacją, będzie nam naprawdę cieplutko. Średnia temperatura wynosi jakieś dwadzieścia jeden stopni Celsjusza i nie występują żadne ekstrema. Na Nowej Ziemi mamy znacznie więcej wody. Pogoda jest generalnie nieprzewidywalna. Wieją dość porywiste wiatry, a niszczycielskie deszcze mogą trwać przez dość długi czas, ale można się przyzwyczaić. Zmiany temperatur są znacznie bardziej odczuwalne w górach, tak jak na naszej Ziemi. Im wyżej wejdziemy, tym zimniej się robi. Tylko że na tych szczytach jest naprawdę zimno. Dlatego podnóża gór i wzniesień są porośnięte dżunglami, a ich szczyty to pokryte śniegiem pustynie. Generalnie jednak prawie jak ziemskie tropiki. Flora jest bardzo bogata, drzewa są niskie, ale bardzo bujne. Ponieważ gęsta atmosfera ułatwia latanie, widzimy mnóstwo większych zwierząt latających, jak na przykład ważki z rozpiętością skrzydeł sięgających pięciu metrów. Ech, lecimy dalej. Niebo jest znacznie jaśniejsze niż na Ziemi i w dodatku o wiele bardziej zachmurzone. Czasem wydaje się całkowicie białe. Ale nocne niebo jest jasne i zjawiskowe. No i jeszcze cztery słońca. Naszym głównym jest Proxima Centauri. Widzimy również dwie jasne gwiazdy Alpha Centauri. No i wreszcie nasze stare słońce. Wygląda jak jasna, odległa gwiazda. Możecie uronić łezkę za starą Ziemią. W naszej okolicy znajduje się kilka planet, jak na przykład Proxima Centauri C. Gwiazdę macierzystą otaczają dwa pasy kosmicznego pyłu, więc przygotujcie się na zjawiskowe i barwne pokazy nocne. Ogólnie wychodzi nam nieco szalona, ale piękna i zielona planeta. Osobiście nie miałbym nic przeciwko, żeby tam zamieszkać. A wy? Piszcie w komentarzach. No dobra, wiemy już, co by się stało, gdyby nasza Ziemia powstała w pobliżu Proximy Centauri. Ale co z pozostałymi gwiazdami? Niestety nie będziemy w stanie obiegać ich dwóch naraz. Uczeni podejrzewają, że Alpha Centauri A i B mają jakąś wspólną planetę, która przeskakuje z jednej orbity na drugą, no i pewnie jest dość zimna.
Skupmy się na Alfie Centauri A, tak jak wcześniej na Nowej Ziemi. Tu średnia temperatura wynosi jakieś dwadzieścia jeden stopni Celsjusza, ale amplituda jest dość duża. Na biegunie południowym temperatura wynosi minus siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza, a na równiku czterdzieści pięć stopni, czyli lepiej trzymać się północy. Dzień niezmiennie trwa dwadzieścia cztery godziny, a okres orbitalny jeden rok i jeden miesiąc. Prawie tak samo jest na Alfie Centauri B, tylko że tam okres orbitalny wynosi pół roku. Pozostałe warunki są bardzo podobne do Ziemi. Zmiany w porach roku są ledwie zauważalne. Wahania temperatur też są niewielkie. Nieważne, gdzie byśmy zamieszkali, sąsiadująca gwiazda będzie wyraźnie widoczna, ale nie zobaczymy Proximy Centauri. I to w zasadzie tyle. Oczywiście zakładamy tutaj doskonałe warunki. Podobnie jak u nas nawet najmniejsza zmiana, czy to rzadka atmosfera, czy zwiększony dystans od gwiazdy, będzie miała opłakane skutki. Naprawdę nam się poszczęściło z Ziemią. Mimo wszystko szanse znalezienia planety zdatnej do zamieszkania i tak są bardzo wysokie. Nawet w najgorszym wypadku we wszechświecie znajdziemy jakieś piętnaście milionów planet, na których możemy znaleźć życie.
Poszukiwania życia pozaziemskiego trwają pełną parą. Po pomyślnym wystrzeleniu teleskopu Jamesa Webba przedsięwzięcie to przykuło uwagę całego świata. Poza wspomnianym teleskopem w poszukiwaniach kandydatek na nasz drugi dom uczestniczą również inne instrumenty z satelitą TESS czy teleskopem Kepler na czele. Zanim jednak omówimy to badanie i sprawdzimy, jakie są oczekiwania wobec teleskopu Jamesa Webba, odpowiemy sobie na kilka filozoficznych pytań. Na początek: dlaczego w ogóle szukamy planet podobnych do Ziemi? Odpowiedź jest prosta. Bo możemy. Imponujący rozwój technologii teleskopowej umożliwił wyjątkowo szczegółowe obserwacje światła gwiazd, co z kolei przyczyniło się do pierwszych odkryć egzoplanet. Między gwiazdami a obiegającymi je planetami zachodzi grawitacyjna interakcja. Oba te ciała niebieskie wzajemnie się przyciągają. Znikome oddziaływanie planet na ich gwiazdę macierzystą spowoduje delikatne zachwiania jej światła. Choć zjawisko to nie jest obce w świecie astronomii, wykrycie go graniczyło z cudem, ponieważ jak widzimy na nocnym niebie, niemal wszystkie gwiazdy migają. Optyka adaptacyjna stosowana w teleskopach to przełomowa technologia, która dała astronomom możliwość znalezienia egzoplanet poprzez wyizolowanie migania ze światła gwiazd. Mechaniczne sprężyny umiejscowione pod lustrami teleskopu delikatnie je przechylają w celu zneutralizowania zakłóceń zachodzących podczas przechodzenia światła słonecznego przez atmosferę Ziemi. Bez połysku światła gwiezdnego można zaobserwować delikatne zachwiania spowodowane przez delikatne oddziaływanie grawitacyjne planet na swoje gwiazdy, a im większe chwiania, tym więcej planet. Taką metodę wykrywania planet pozasłonecznych nazywa się astrometrią. Na podstawie analizy podobnych zakłóceń wyciągnięto wniosek o istnieniu tysięcy egzoplanet, a nawet całych układów gwiezdnych. Jednak samych planet nie sposób było dostrzec. Układ słoneczny nagle stracił na wyjątkowości.
Nawet astronomowie zaczęli podważać wniosek mówiący, że każdą gwiazdę obiegają planety. Nie dało się nie zadać ckliwego pytania, czy Ziemia naprawdę jest taka wyjątkowa, a może istnieją planety do niej podobne? Dlaczego całe to przedsięwzięcie jest takie ważne? Biorąc pod uwagę fundusze, jakie kraje rozwinięte przeznaczają na takie poszukiwania, można bez wątpienia powiedzieć, że to naprawdę poważna sprawa. Wystrzelony niedawno teleskop Jamesa Webba, który kosztował dziesięć miliardów dolarów, kosmiczny teleskop Keplera za ponad pół miliarda dolarów oraz satelita TESS, której konstrukcja pochłonęła dwieście milionów dolarów. Tak drogie inwestycje w szukanie planet podobnych do Ziemi z całą pewnością są zastanawiające. A to koszty samego sprzętu. Aby zrozumieć powagę tego przedsięwzięcia, nie możemy zapominać o wynagrodzeniu ekip badawczych, doktorów analizy, absolwentów uczelni z całego świata, narodowych agencji kosmicznych czy prywatnych firm. To chyba wystarczy, aby zgodnie stwierdzić, że szukanie drugiej Ziemi jest nie lada wyczynem. A co jeśli uda się taką znaleźć? Cóż, wtedy Ziemia przestanie być samotna. Nie to, że będziemy mogli w każdej chwili polecieć na taką planetę. Podróże międzygwiezdne rządzą się swoimi prawami i wymagają przełomowych odkryć w zakresie fizyki oraz technologii. A do tego jeszcze trochę nam brakuje, jednak sama świadomość, że gdzieś w Drodze Mlecznej istnieje planeta, na której jest płynna woda, tlen i nadaje się do zamieszkania, z pewnością uczyni kosmos bardziej przyjaznym. Sama analiza i odkrywanie go staną się bardziej ekscytujące. Dzięki temu będziemy jeszcze bardziej dumnymi mieszkańcami Ziemi oraz lepszymi ziemianami. Trzy instrumenty szukające Ziemi, a więc teleskop Keplera, satelita TESS oraz teleskop Jamesa Webba, stosują odmienne techniki poszukiwania egzoplanet. Akronim TESS mówi o tym wprost. T oznacza tranzyt, co jest kluczem w szukaniu egzoplanet. E, jak się domyślacie, oznacza egzoplanety, a więc główny cel wielkich poszukiwań. S oznacza sondaż, ponieważ TESS spogląda na setki tysięcy pobliskich gwiazd. Drugie S oznacza satelitę, ponieważ TESS obiega Ziemię, w przeciwieństwie do niej teleskop Jamesa Webba będzie obiegał Słońce. Gdy planeta przechodzi na tle tarczy swojej gwiazdy, mówimy wtedy o tranzycie. Tak przechodzące ciało niebieskie zablokuje pewną dozę światła swojej gwiazdy, powodując jej przyćmienie, a taką zmianę można jak najbardziej zmierzyć. Przyćmione światło gwiazdy jest kopalnią danych o samej planecie. Znając jasność gwiazdy oraz stopień przyciemnienia jej światła w wyniku tranzytu, jesteśmy w stanie oszacować rozmiary planety lub jej odległość. Ale nie obie te dane naraz. Aby to określić, planeta musi znajdować się w odpowiednim punkcie swej orbity. To oznacza, że satelita TESS musi nagrać odpowiednio długie filmy gwiazd. Filmowanie gwiazd. Materiał godny Hollywood. Satelita TESS nie ma wbudowanego teleskopu.
Posługuje się czterema kamerami C C D, dzięki którym będzie mogła nadawać na żywo długie nagrania niezliczonej ilości gwiazd. Czemu aż tylu? Ponieważ rejestracja tranzytu jest możliwa tylko wtedy, gdy planeta znajdzie się idealnie między kamerami satelity a gwiazdą. Jeśli tak się nie stanie, kamery niczego nie nagrają i nie będą w stanie wyizolować światła gwiazdy. Tranzyty należą do rzadkości. Wenus na przykład przebiega między Ziemią a Słońcem co kilkaset lat. Mimo to wśród setek tysięcy gwiazd kamery T E S rejestrują ich całe mnóstwo, a to wymaga nadawania na żywo bardzo długich nagrań. A wszystko to sprowadza się do jednego wniosku, że musi istnieć setki tysięcy razy więcej planet niż te, które odkrywa się metodą tranzytu. Tak więc wracamy do nieuniknionego wniosku, że każda gwiazda ma swoje planety. Planety są wszędzie. W tym właśnie momencie do akcji wkracza teleskop kosmiczny Jamesa Webba oraz jego monstrualne sześcio i półmetrowe lustro. Toż to technologiczny majstersztyk, objawienie w świecie technologii, cud rozwoju inżynierii, poziom oczekiwań sięga zenitu. Ale oczekiwaniom tym towarzyszą równie liczne obawy. Z chwilą przesłania przez teleskop Jamesa Webba pierwszych zdjęć wiele rzeczy może pójść nie tak. Po wystrzeleniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym kosmicznego teleskopu Hubble'a nastąpiła usterka, którą trzeba było naprawić już trzy lata później. Lustro teleskopu było niedokładne, przez co wykonywane zdjęcia były rozmazane. Astronauci musieli wylecieć na orbitę i wykonać spektakularny spacer kosmiczny celem naprawienia lustra. Dzięki temu jakość zdjęć przewyższała pierwotny projekt. Tak powstała ulepszona wersja teleskopu. Podobna awaria nie może wystąpić w teleskopie Jamesa Webba. Hubble znajduje się na możliwej do osiągnięcia wysokości. Z kolei ten Jamesa Webba będzie obiegał Słońce. Już teraz znajduje się za Księżycem, a więc poza zasięgiem astronautów, ponieważ nie istnieje pojazd mogący ich przewieźć na tak znaczną odległość. Manualna naprawa pojazdu w ogóle nie wchodzi w grę. Jakby tego było mało, na pokładzie teleskopu Webba znajduje się tylko jedna kamera wykrywająca mechaniczne uszkodzenia, które mogą wystąpić podczas podróży, w razie czego naprawy będą się odbywać z poziomu Ziemi i to całkowicie po omacku. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba jest już w pełni funkcjonalny. Wykonanie jednego zdjęcia będzie wymagało prawidłowego ułożenia wszystkich osiemnastu segmentów luster. Ten nieprawdopodobnie ważny proces zajmie kilka miesięcy. Na dwieście osiemdziesiąt sześć zadań teleskopu pierwsze siedemdziesiąt dotyczy samych egzoplanet. Wykorzystując dane z poprzednich poszukiwań planet pozasłonecznych, teleskop nie będzie tracił czasu na lokalizację. Ich położenie i orbity są już znane, tak więc Webb poleci od razu w ich kierunku.
Teleskop Jamesa Webba nie jest teleskopem optycznym, tak jak teleskop Hubble'a czy inne tego rodzaju urządzenia. Nie wykrywa on światła widocznego, a światło podczerwone. Oczekuje się więc, że wykonane zdjęcia planet będą jasne i nieco niewyraźne, jeśli mają swoje atmosfery. Widma świateł tych planet dostarczą najwięcej informacji o egzoplanetach. Wszelkie otaczające je gazy pochłoną pewną część światła gwiezdnego w trakcie przechodzenia przez ich atmosfery. Załóżmy, że zawierają one metan, tlen lub dwutlenek węgla, a więc gazy wskazujące na rozwój życia. Teleskop Jamesa Webba wykryje je wszystkie dzięki analizie spektroskopowej. Na podstawie samego zdjęcia w podczerwieni można stworzyć ogólny obraz egzoplanety, zakres jej temperatury, zawartość atmosfery, prawdopodobieństwo występowania na niej wody w stanie ciekłym, czy choćby szanse na istnienie życia, a to jest konkret. Teleskop ma do wypełnienia również inne misje. To między innymi zbadanie formowania się gwiazd i planet w mgławicach Drogi Mlecznej. Rozumienie powstawania układów słonecznych stanowi dużą część poszukiwań drugiej Ziemi. Wykrywając światło podczerwone, teleskop Webba będzie mógł przyglądać się najdalszym galaktykom, których światła blokowane są przez pyły i gazy. Tak oddalone galaktyki uformowały się tuż po Wielkim Wybuchu. Ich powstawanie jest najważniejszą misją teleskopu. Najdalsze galaktyki oddalają się z taką prędkością, że emitowane przez nie światło rozciąga się poniżej częstotliwości widma widzialnego, bo aż w podczerwień. Ale nasz teleskop zobaczy galaktyki, które do tej pory były niewidoczne. Uczeni mają nadzieję dowiedzieć się czegoś więcej o tajemniczej ciemnej energii, która powoduje rozszerzanie się wszechświata we wciąż rosnącym tempie. Nadzieje pokładane w instrumencie są ogromne. Niewykluczone, że dzięki jego obserwacjom nasza wiedza o wszechświecie będzie znacznie bogatsza.